Najlepszy kredyt gotówkowy to ten z najniższym oprocentowaniem? Niekoniecznie. Dowiedz się, które aspekty powinieneś przeanalizować, zanim zdecydujesz się na podpisanie umowy kredytowej. Wybór najlepszej dla Ciebie oferty kredytu z wielu dostępnych na rynku może być nie lada wyzwaniem, jeśli terminologia związana z kredytami to wciąż dla Ciebie zagadka i nie wiesz, co tak naprawdę wpływa na koszty zadłużenia, jakie będziesz zobowiązany spłacić w banku. Łatwo jest wtedy dać się ponieść ofertom o kuszących warunkach, które w rzeczywistości mogą być niedopasowane do Twoich potrzeb. Na co powinieneś zwrócić uwagę, porównując oferty kredytowe, aby wyłonić tę najkorzystniejszą dla siebie? Całkowity koszt i kwota kredytu. Wbrew pozorom pojęcia te nie są tożsame. Całkowita kwota kredytu to kwota, którą chcesz pożyczyć i którą faktycznie otrzymasz od banku. Z kolei na całkowity koszt kredytu składają się wszystkie koszty, które będziesz zobowiązany ponieść w związku z zawarciem umowy. To, co najistotniejsze w wyborze kredytu gotówkowego, to całkowita kwota do zapłaty, a więc suma kwoty kredytu i jego całkowitego kosztu, którą finalnie będziesz zobowiązany spłacić. Często błędnie zakładamy, że niska miesięczna rata to najważniejsze kryterium, które przesądza o atrakcyjności danej oferty, a nie weryfikujemy, ile kredyt będzie nas kosztował w jego końcowym rozrachunku. Całkowity koszt będzie zależny od kilku poniższych czynników, którym warto przyjrzeć się bliżej. RSO. Na wysokość RSO ma wpływ długość okresu kredytowania. Im dłuższy czas spłaty kredytu, tym niższe RSO. Jednak wraz z jego wydłużeniem wzrasta też całkowita kwota do spłaty. Dlatego porównując oferty w różnych bankach, należy zestawić ze sobą kredyty jedynie tego samego rodzaju, ponieważ nie zawsze kredyt o najniższym RSO okaże się być tym najbardziej opłacalnym. W zależności od tego, jaki rodzaj oprocentowania wybierzesz, całkowity koszt Twojego kredytu będzie się różnił. Rodzaj oprocentowania. W przypadku kredytów gotówkowych możesz spotkać się ze zmiennym oprocentowaniem. Wtedy Twój kredyt będzie reagował na zachodzące w gospodarce zmiany, a wysokość raty może ulec zmianie zarówno na plus, jak i na minus. Przy wyborze kredytu ze zmiennym oprocentowaniem warto zakładać najgorszy scenariusz. Upewnij się więc, czy w razie znacznego wzrostu raty będziesz przygotowany na wyższe comiesięczne wydatki. Ubezpieczenie. Czasami skuszony obietnicą mniejszego oprocentowania możesz nie zwrócić uwagi, że w danej ofercie kredytowej wliczone zostało w zamian za to ubezpieczenie, może być ono powiązane ze zmniejszeniem kwoty prowizji. Taka polisa ma na celu zabezpieczyć spłatę zobowiązania na wypadek śmierci lub choroby, a także w razie utraty przez Ciebie pracy. Pamiętaj jednak, że ubezpieczenie kredytu gotówkowego nie jest obowiązkowe, ale rezygnacja z niego może wiązać się z konsekwencjami w postaci zwiększenia oprocentowania lub prowizji. W rezultacie kredyt z niższym oprocentowaniem i ubezpieczeniem może być droższy niż sam kredyt z wyższym oprocentowaniem. Ubezpieczenie kredytu daje zabezpieczenie, które jest szczególnie atrakcyjne w długiej perspektywie czasu. Okres kredytowania. Należy przyjąć zależność, że im dłuższy okres kredytowania, tym większy jest koszt kredytu, a wysokość raty maleje. Ponownie kwestią indywidualną jest to, na jak wysokie opłaty będziesz mógł sobie pozwolić. Postaraj się jednak znaleźć balans pomiędzy wysokością raty, skrojoną na Twoje możliwości finansowe, a możliwie najkrótszym okresem kredytowania. W zależności od czasu trwania spłaty całkowity koszt Twojego zobowiązania może się nawet zwielokrotnić. Warunki spłaty. Przy wyborze kredytu duże znaczenie mają warunki spłaty, jakie oferuje bank. Upewnij się, czy wcześniejsza spłata jest możliwa, a jeśli tak, to czy wiąże się ona z dodatkowymi kosztami, oraz czy w razie problemów finansowych będziesz miał szansę skorzystania NP z wakacji kredytowych. Sprawdź, jakie konsekwencje nieterminowej spłaty przewiduje Twoja umowa kredytowa, procedury windykacyjne, wysokość odsetek karnych czy opłat za monity. Warto mieć na uwadze, że Twoja obecna sytuacja finansowa może ulec zmianie zarówno na plus, jak i na minus, dlatego przyjrzyj się bliżej kwestii przedterminowego zamknięcia kredytu lub odroczenia spłaty raty. Dodatkowe produkty i opłaty. Analizując oferty kredytowe, sprawdź, czy w zamian za preferencyjne warunki finansowania konieczne będzie nabycie dodatkowych produktów bankowych, NP, otwarcie nowego rachunku, stałe opłaty za jego prowadzenie czy oprocentowanie karty kredytowej. Rozważ, na ile taka oferta będzie dla Ciebie korzystna. W koszt całkowity wliczone mogą zostać przez bank również inne opłaty, limitowane w ramach dopuszczalnych pozaodsetkowych kosztów kredytu. Opłata przygotowawcza, opłata za rozpatrzenie wniosku, zmianę warunków umowy albo likwidację karty kredytowej dołączonej do kredytu. Naliczona zostanie także prowizja, chyba że skorzystasz z oferty promocyjnej, gdzie prowizja wynosi 0%.
NP. W przypadku powitalnego kredytu gotówkowego dla nowych kredytobiorców w Credit Agricole, koniecznie zapoznaj się z regulaminem promocji slash oferty specjalnej oraz tabelą opłat i prowizji. To tam znajdziesz wszystkie istotne informacje na temat całkowitego kosztu kredytu oraz warunków jego przyznania. W razie wątpliwości zapytaj w banku o kwestie, których nie jesteś pewny. Na całkowity koszt Twojego kredytu ma wpływ wiele czynników, które powinieneś rozważyć, zanim podpiszesz umowę kredytową. Aby się w tym wszystkim nie pogubić, pamiętaj, aby zawsze porównywać ze sobą ten sam rodzaj kredytu pod kątem wymienionych powyżej kryteriów. Dzięki temu wybierzesz produkt możliwie najlepiej dopasowany do Twoich możliwości. Źródła: https://www.totalmoney.pl/artykule/8900, kredyty gotówkowe. Na co zwrócić uwagę biorąc kredyt gotówkowy, 1,1 https://www.17bankow.com/ranking kredytów gotówkowych /artykul/156/ na co zwrócić uwagę wybierając kredyt gotówkowy https://frf.pl/rso oprocentowanie czy całkowity koszt kredytu, czym się kierować przy wyborze oferty pożyczki slash.